Cześć, siemano, z tej strony F P S i witam Was w kolejnym odcinku poradniku. A dzisiaj dowiemy się, jak zmienić nazwę na U S R i swoje, swój nick. Więc wchodzimy, znaczy ja już tutaj ustawiłem, więc przełączam się na moje drugie konto. Jak widzicie, już się przełączyłem. Dajemy szybko na ustawienia kanału, ustawienia, ustawienia. Tutaj pod adresem macie zaawansowane. Klikamy na to, mamy ustawienie kanału, U R L, jaki mieliście dotychczas, teraz Wam się to zmieni, więc klikamy na utwórz niestandardowy U R L. Gdzie klikliśmy, wpisujemy swoją nazwę albo co tam chcecie, na przykład Przemo albo coś takiego. Nie? No. To ja sobie wpisuję Plonzek, tak. Tylko, o, no i mamy coś takiego. Nam wyskakuje, na przykład możemy wpisać sobie, nie wiem, lubię placki dziesięć dwanaście, coś takiego. I klikamy utwórz U R L. Więc jak klikliśmy, to mamy utworzyć niestandardowy U R L, twój nick teraz. Twój U R L kanału to U S R Plonzek Team Motocross. I klikamy sobie na przykład na niego i mamy już U S R Plonzek Team Motocross. Polecam siebie. Ten kanał to jest mój osobisty, a to jest nasz wspólny kanał z D X, link w opisie. Także cześć, trzymajcie się i na razie.